To moja baza. Hej, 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 to Konrad, fan Lego! I dzisiaj jesteśmy. Pokażę wam moją bazę w Minicrafcie 6, którą dzisiaj zbudowałem. Wyjdź. Prawie zapauzowałem wam. Zobaczcie, jak ona wygląda. Na samym środku całej bazy jest beacon. Dookoła skrzynki. Tutaj wszędzie skrzynki, łóżka, piece, craftingi, villagerowie. A nawet jeszcze inne rzeczy. Więc to jest naprawdę super baza. To jest baza na 4 osoby nawet. Zobaczcie, 1, 2, 3, 4. Tylko że musiałbym dać więcej łóżek. Bo łóżka tutaj są tylko 2 na 4. To jest trochę takie dziwne. Zobaczcie, tutaj w rogach są villagerowie, którzy mogą sprzedawać różne ciekawe rzeczy, na przykład beacon, który daje efekty. Tutaj są jakieś skrzynki z różnymi rzeczami. Tutaj są diamenty, złoto, szmaragdy i redstone. Teraz tutaj są kilofy, łopaty, miecze, siekierki, zbroje. Jak coś to jest w skrzynce. I są nawet tutaj różne inne rzeczy. Tutaj są takie roślinkowe, tutaj jest jedzenie. Tutaj są miksturkowe rzeczy. Dużo mikstur jest tutaj, od razu mówię. Elytry są tak ładnie powieszone. Fajerwerki są tutaj gdzieś. No sobie leżą po prostu fajerwerki. Aj, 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 aj. No i kończymy ten filmik. Taki dwuminutowy. Mam nadzieję, że fajny. I zostawcie tutaj no troszkę łapek do góry, bo dzisiaj będą dwa filmiki. Bo wiecie, że... No jak ja to nagrywam, to jest godzina 12:31. I tak w ogóle to? Dobra. Kończymy, papa. Ej, ale to jest... Musi być odcinek z Minecrafta. Zapomniałem. I w Minecrafcie nic się nie zmieniło. Ale niedługo będzie budowa. Trochę się zmieni, posprzątam wszędzie. To jest taki poboczny odcinek. Ale kolejny to będzie z Minecrafta. To jest poboczny odcinek z Super Mario. I 3 łapki do góry i nagrywam kolejny odcinek dzisiaj.